Bądź pozdrowiona, pełna łaski. Znalazłaś bowiem łaskę u Boga. Maryja odpowiedziała Archaniołowi Gabrielowi: niech się stanie tak, jak powiedziałeś. Odwieczne Słowo przyjęło ludzkie ciało. Dziś czcimy tę tajemnicę, gdzie odwieczny staje się prawdziwym Bogiem i prawdziwym człowiekiem. Gromadzimy się jako Kościół Święty, abyśmy, wyznając tę tajemnicę, zasłużyli na udział w Jego boskiej naturze. Stajemy się dziećmi Boga. I dzisiaj jako dzieci Boga zegniemy kolano, aby oddać cześć prawdziwemu Bogu i prawdziwemu człowiekowi w wyznaniu wiary. Wszechmogący Bóg w swoim odwiecznym planie przez Maryję daje Odkupiciela światu. Wszechmogący Bóg przez wcielenie swojego Syna daje początek Kościołowi, a Kościół z radością przyjmuje Boga dar, a nieustannie w eucharystycznym misterium to powtarza. Taki Bóg miał plan. Święty Filip Neri mówił, iż spodobało się Bogu dać swojego Syna przez Maryję. Czyż nie będzie podobać się Bogu, jeśli przez Maryję będziemy upraszać łaski u jedynego Odkupiciela człowieka, Jezusa Chrystusa? Tak niedawno papież Franciszek ogłosił młodego pasjonistę patronem Roku Młodzieży. Święty Gabriel od Matki Bożej Bolesnej mawiał: jeśli mamy Maryję, mamy wszystko. Bez niej nie mamy nic. Jakżeż Bóg nieustannie wychodzi do człowieka. Jakżeż Bóg działa przez człowieka. Ale człowiek musi odpowiedzieć Bogu i wypełniać nieustannie Jego wolę. Przychodzę, Boże, pełnić Twoją wolę. Przychodzę, Boże, aby wypełniać Twój odwieczny zamysł. Maryja powiedziała tak, jak myślała.
Dała przyzwolenie tak, jak odczuło jej serce po zwiastowaniu anioła. Nie powiedziała po łacinie, którego słowa od Wulgaty, kiedy święty Hieronim przetłumaczył Pismo Święte, ciągle powtarzamy fiat. Nie powtarzała również po grecku, gdy mamy zapisane to w Ewangelii świętego Łukasza. Powiedziała to po aramejsku lub po hebrajsku. W tym, jak myślało jej serce i jak działał jej umysł. Tak, niech tak będzie, słusznie, rzeczywiście, zgoda na Boży plan. Boża inicjatywa od chwili stworzenia świata dopełnia się w pełni w zwiastowaniu. Oto Maryja wypowiada tak Bogu. Mamy zapisane w Ewangelii aramejskie słowo Amen. Tak. Niech będzie Bogu tak. Dzisiaj po prawej stronie naszego ołtarza jest ikona napisana w 2016 roku w Danii. Według zamysłu siostry służebniczki Terezji Piękoś. To Amen na ikonie wypisane. Kiedy dopatrzymy się tych kilkunastu elementów, zobaczymy i odczytamy zamysł, jakim ona wypowiada. Oto opatrzność Boża jako Bóg Stwórca, który czuwa nad całym światem. Każda kropka to każdy człowiek dotknięty ręką opatrzności Bożej. To Duch Święty, który nieustannie pomaga nam mówić Bogu tak. A Maryja jak żywe tabernakulum, które na przestrzeni czasu nieustannie daje nam swojego Syna. Oczy Maryi skierowane w dół, z pokorą, patrzą na każdego człowieka. Jej korona z gwiazd 12, a przecież ten okrąg ziemi i wyciągnięte dłonie stawiają jako ratunek matki. Ta nieskończona miłość, która przejawia się w aureoli Jezusa i w środku umieszczony krzyż.
Zazwyczaj zwiastowanie mamy w Wielkim Poście. I wiedząc o tym, patrzymy na Jezusa, który umiłował nas do końca. On jest tym, który daje początek i jest wypełnieniem miłości. Nieustannie poprzez Słowo staje się dla nas kompasem życia. Człowiek odwrócony od Boga musi na nowo zwrócić się do Niego. I to właśnie Maryja może być naszą pomocą. Bo każdy wezwany jest do świętości. Bo każdy wezwany jest, aby wypełnić plan, który Bóg wpisał w jego serce. A pierwszym planem jest to, iż Bóg kocha nas bezwarunkowo, każdego człowieka, nikogo nie pozostawia, nikogo nie odrzuca, nikim nie gardzi. Miłość Boga miłosierna nie nuży się nieustannym przebaczeniem, jak powtarza papież Franciszek. 25 marca na placu Świętego Piotra miało miejsce doniosłe wydarzenie. Święty Jan Paweł II, który wcześniej dziękował w Fatimie za ocalone życie, gdzie kula, którą zamachowiec wymierzył, aby zadać śmierć apostołowi pokoju, umieszczona w koronie Matki Bożej, posłuszny jej poleceniu, święty Jan Paweł II przy obecności biskupów i kardynałów 25 marca 1984 roku oddał cały świat niepokalanemu sercu Maryi. Niech Matka Chrystusa, mówił święty Jan Paweł II, ukaże raz jeszcze w historii świata nieskończoną zbawczą moc odkupienia, moc miłosiernej miłości. Niech ona powstrzyma zło, przemieni sumienia. Niechaj w Twym sercu niepokalanym objawi się wszystkim światło nadziei. Warto te słowa uczynić swoimi dzisiaj, kiedy pandemia zatacza jakieś ciemności, kiedy człowiek szuka zbawienia w szczepionce, że jedynym odkupicielem człowieka jest Jezus Chrystus.
Nie zaniedbując wszelkiej ludzkiej przemyślności, wszelkiego lekarstwa, które Bóg poprzez mądrość ludzką daje człowiekowi, nie może zapomnieć, kto jest jedyną nadzieją i jedynym odkupicielem człowieka. W zwiastowaniu rodzą się wielkie rzeczy. 25 dzień marca 1946 roku ksiądz Stefan Wyszyński, przywołany przez księdza prymasa Hlonda, otrzymuje zwiastowanie. Będzie ksiądz biskupem lubelskim. Co miałem odpowiedzieć, wspominał prymas. Dziś sługa Boży, na którego beatyfikację z utęsknieniem czekamy. Przecież to dzień zwiastowania. Skoro Bóg daje taką moc, niech Matka Boża będzie mi tarczą. Tarczą i obroną. Soli Deo per Maria. Tylko Bogu przez Matkę. Wiemy, jak w Jego życiu była wszystkim. Jak w Jego życiu była nie tylko tarczą, ale i nadzieją, światłem, które prowadzi do jedynego Odkupiciela, Jezusa Chrystusa. Dzisiejszy dzień to również dzień, w którym podejmujemy temat obrony życia. Ten początek, który znajduje się u każdego człowieka. Nie ma życia bez poczęcia. I dlatego też chcemy oddać hołd tym wszystkim, którzy troszczą się o życie ludzkie, od poczęcia aż do naturalnej śmierci. Bo jak w swoich rekolekcjach siostra Małgorzata Borkowska w książce Amen napisała, nie ma z ziarna ludzkiego rodzącego się hipopotama. Zawsze jest człowiek. Dziś, gdy celebrujemy tę tajemnicę poczęcia z Ducha Świętego, prawdziwego Boga i człowieka, musimy przyjąć akt stwórczy Ojca Niebieskiego. Odrzuceniem życia jest odrzuceniem Boga samego w Jego akcie stwórczym, mówił papież Benedykt XVI z wielką mocą. Donald Nicol w swojej książce Świętość pokazuje absurdy dzisiejszego świata.
Pisze tak, jakimż to jest absurdem, jeśli na przykład dziewczyna urodzona w żydowskiej rodzinie w Nowym Jorku nagle ogłasza, że jest Indianką. Przyjmuje imię Mgiełka Poranna i chce się modlić do Manitu. Zamiast rosnąć z własnych korzeni, przypisuje sobie jakieś inne, z których poza wyobraźnią nic nie czerpie i nie zaczerpnie nigdy dogłębnie. Sama gra złudzeń. Mało który kwiat cięty wypuszcza korzenie w wazonie. Nasze korzenie powinniśmy kochać jak domek nazaretański, w którym dokonują się wielkie rzeczy. Liście są z konkretnego drzewa. Jak śpiewa Marcin Styczeń, jest drzewo i jest liść, ale on spada z konkretnej gałęzi. Czy jest człowiek bez korzeni? Czy jest człowiek bez matki? Maryjo, Ty, która wypowiedziałaś, oby tak się stało, za którą my idziemy tej pielgrzymce wiary. Jesteś nam pośród tego ciemnego świata promieniem nadziei. Już Ty w niebo wzięta i kroczysz w pielgrzymce wiary przed nami. Jesteśmy dziś za Tobą, aby nie utracić celu, aby pamiętać o zwiastowaniu, że tam był początek Kościoła. Dlaczego tak w młodych święty Jan Paweł II widział blask poranka, świeżość poranka, że widział nadzieję Kościoła? Bo jeśli zapatrzy się na Maryję, to nie straci kierunku w swoim życiu. Że nawet gdyby ze wszystkich stron sprzęgły się zakusy złego, ona jest przewodniczką najpewniejszą, która poprowadzi nas pomiędzy sidłami diabła. I po to żyjemy. I po to się w życiu kształtujemy, bo osiągamy wtedy świętość, gdy potrafimy powiedzieć Bogu tak. Amen. Oby się stało, bo przychodzimy i przechodzimy przez nasze życie, aby pełnić wolę Boga. Amen.